Uwaga, uwaga! Do obrońców Wyspy Węży! Tu niezniszczalny, niezatapialny okręt wojenny Moskwa! Poddajcie się! Albo inaczej was zniszczymy! Macie jeszcze szansę złożyć broń! Ruski okręcie wojenny! Idzi na chuj! Panie kapitanie, panie kapitanie! Co on powiedział? Żebyśmy poszli w chuj. Panie generale, ale jak oni mają iść w chuj, jak są niezatapialni? Patrz teraz. Panie kapitanie, panie kapitanie! Ukraiński dron z podczepionym eksplozywnym sedesem leci w naszą stronę. Jaki piękny kibel! W Rosji używamy tylko dziur i łopat. To będzie nasz najcenniejszy łup wojenny. Siergiej, zestrzelaj. Panie generale, chyba przestali do nas celować. Jeb z Neptuna! Panie kapitanie, co się dzieje? Idziemy w chuj.
Rosja, Rosja, wojsko to nieśmieszny żart. Każdy czołg to stary wrak. Hej! Rosja, Rosja, Putin już nie śmieje się.
Panie carze, panie carze! Najnowsze wieści z frontu! Dmitri, wyjdź!